Panie marszałku, po pierwsze czas mi leci, jeszcze nie doszłam, ale rozumiem, że to pana metody. Nazywam się Barbara Nowacka i oczekuję, że przeprosi pan moją matkę świętej pamięci Izabelę Jarugę-Nowacką, którą dzisiaj wykluczył pan z obrad. Ja tylko przypominam, że katastrofa smoleńska nie jest wasza i zginęli tam wszyscy. Tak samo jak Polska nie jest wyłącznie wasza i nie macie prawa jej zawłaszczać. I dzisiaj...
Bardzo, bardzo uprzejmie przepraszam panią poseł za pomyłkę. Oczywiście nie wykluczyłem pani poseł ani świętej pamięci pani mamy z obrad. Przepraszam.
Dziękuję, panie marszałku. Chociaż pan ma odwagę, bo pan Kaczyński zrejterował. A ja tu mówię w imieniu tysięcy kobiet, które stoją na protestach dzisiaj. W imieniu rodzin, które naraziliście na strach i wykluczenie. W imieniu dziewczyn, młodych kobiet, które wiedzą, że Polska nie jest dla nich przyjaznym krajem i będą się bały podejmować decyzję o macierzyństwie. W imieniu tych kobiet, które dzisiaj są wypisywane ze szpitali, kiedy odmawiane jest im prawo do aborcji przy wadzie letalnej, o której pani minister powiedziała, że macie pomoc psychologiczną dla dzieci z wadą letalną. Pani się douczy, pani minister, to wstyd i hańba. Mówię tutaj w imieniu tych, którzy dzisiaj mówią, będziemy się bali mieć dzieci w Polsce, która o nas nie dba, bo Polek i Polaków nie da się kupić za 4000. Tak obrażacie godność. I w imieniu tych ludzi oskarżam was. Oskarżam was, politycy PiS.
Minął czas pana prowadzenia.
Oskarżam cię, Jarosławie Kaczyński, o zniszczenie konstytucyjnego ładu, o doprowadzenie do chaosu na polskich ulicach, o doprowadzenie do wojny polsko-polskiej, wojny, która prowadzi tylko do jednego, do pogardy i nienawiści. 16 tysięcy nowych zachorowań dzisiaj. 16 tysięcy, a wy robicie awantury w Sejmie, bo nie rozróżniacie pioruna od innych znaków. Wstyd i hańba. Oskarżam was. Oskarżam was o to, że odbieracie godność kobietom. Odbieracie im prawo do bezpiecznego i spokojnego rodzicielstwa. Oskarżam was o cyniczne wykluczanie osób niepełnosprawnych, o używanie ich do swojej wojny politycznej. Panie Macierewicz, pana oskarżam za wojnę w związku ze Smoleńskiem i Polacy tego panu nie zapomną. O kłamstwa! Pan niech wybuchów nie słucha, pan niech przeprosi. Oskarżam was o to, Że dzisiaj rodziny będą żyły w strachu. Oskarżam was o kłamstwa i pogardę wobec osób z niepełnosprawnościami. Oskarżam was o to, że uważacie, że każdy problem można załatwić, rzucając grosz, a nie dając kobiecie prawa do wyboru, kobiecie i rodzinie. A dla nas najważniejsze jest dobro kobiet i rodzin. Rodzin, które chcą być szczęśliwe i kobiet, które umieją same wybrać. Bo Polki, panie i panowie z PiS, bo Polki, panie Jarosławie Kaczyński, są mądre, są gotowe na walkę o swoje prawa, o godność i konstytucję. A konstytucja daje im prawo do życia w bezpiecznej Polsce. Pan Kaczyński odpowiada za bezpieczeństwo. Musi odejść. A my wnosimy o odrzucenie informacji pani minister. Dziękuję.
Pani poseł Iwona Hartwich.